Po przebudzeniu następuje krótki moment przejściowy, w którym umysł wciąż nawiguje między snem a rzeczywistością. Ta przestrzeń jest święta. Ojciec Pio wierzył, że początek dnia jest wyjątkową okazją do połączenia się z boskością. Mówił, że Bóg często przemawia do nas w ciszy duszy, kiedy się budzimy, kiedy jesteśmy najbardziej otwarci na duchowe inspiracje. W tej krótkiej przerwie nasz umysł jest otwarty, bez rozpraszania się codziennym życiem, pozwalając naszej duszy poczuć się bliżej Boga. Jest to jeden z momentów, w których wielu z nas nieświadomie szuka odpowiedzi lub wskazówek na nasz dzień, czy to poprzez uczucie, doznanie, czy nawet myśl, która przychodzi do nas zaraz po przebudzeniu. Ale jak możemy dostrzec te duchowe znaki? Ojciec Pio uczy nas, że bardziej niż słowa Bóg często komunikuje się z nami poprzez doznania i głębokie uczucia. Spokój, który odczuwamy po przebudzeniu, a nawet niepokój, który nas nawiedza, może oznaczać, że sam Bóg prowadzi naszego ducha ku czemuś ważnemu. Interesujące jest zastanowienie się nad tym, jak bardzo jesteśmy w stanie zidentyfikować te duchowe momenty. Czy kiedykolwiek obudziłeś się i poczułeś, że coś się w tobie zmieniło, ale tak naprawdę nie rozumiałeś, co się stało? Być może Bóg wykorzystał tę przestrzeń między snem a czuwaniem, aby wysłać ci wiadomość z pocieszeniem lub wskazówkami. Czy kiedykolwiek obudziłeś się z uczuciem spokoju, jakbyś był otoczony przytulną, bezpieczną miękkością? Kiedy dusza jest zestrojona z wolą Boga, doświadcza pewnego rodzaju spokoju, który wykracza poza ludzkie zrozumienie. To tak, jakbyś po otwarciu oczu był otoczony boską obecnością, która przygotowuje cię na dzień z poczuciem nadziei, zaufania i powitania. Biblia mówi o szalom, pokoju Bożym, który przekracza wszelkie zrozumienie, Filipian 4:7. Pokój ten nie opiera się na zewnętrznych okolicznościach, ale na absolutnym zaufaniu w Bożą dobroć i opatrzność. Kiedy budzimy się czując ten pokój, jest to potwierdzenie, że nasza dusza jest dobrze połączona z Bogiem. Ojciec Pio ze swoim głębokim życiem modlitewnym był w stanie rozpoznać ten pokój jako wyraźny znak, że jest na właściwej drodze. Wiedział, że wewnętrzny spokój nie pochodzi ze świata, ale z nieba.
Dla niego pokój był odbiciem Bożej miłości, która mieszkała w sercach tych, którzy całkowicie mu się oddali. Ten pokój często pojawia się bez wyraźnego powodu. Możesz zmagać się z trudnościami poprzedniego dnia, ale kiedy się budzisz, czujesz się odświeżony, jakby ciężar został zdjęty. Jest to jeden z najwyraźniejszych znaków, że Bóg działa w twoim życiu, dając ci siłę i odwagę, by stawić czoła nadchodzącym wyzwaniom. Nie każde przebudzenie przynosi ze sobą poczucie spokoju. W niektóre poranki możesz budzić się z uczuciem niepokoju. Ten dyskomfort może być trudnym do zniesienia uczuciem, ale według ojciec Pio może być również potężnym znakiem, że Bóg próbuje nas ostrzec lub poprowadzić do czegoś ważnego. Kiedy budzimy się z niespokojnym sercem, umysłem pełnym zmartwień lub udręki, może to oznaczać, że Bóg próbuje zwrócić naszą uwagę na konkretny obszar naszego życia, który wymaga przemiany. Być może jest to decyzja, którą musimy podjąć, relacja, która wymaga uzdrowienia lub kierunek, który musimy obrać z większą pewnością siebie. Biblia mówi, że Duch Święty prowadzi nas poprzez cichy głos. 1 Król 19:12. Czasami ten głos nie jest wyraźnym słowem, ale głębokim uczuciem, które nas niepokoi, skłania do pytań lub refleksji. Ojciec Pio, który nieustannie żył modlitwą i poszukiwaniem woli Bożej, wierzył, że ten niepokój, choć niewygodny, jest znakiem, że Bóg próbuje pomóc nam dostrzec coś, czego być może wcześniej nie zauważyliśmy. Uczucie to można interpretować jako okazję do refleksji, zaproszenie do pogłębienia naszej relacji z Bogiem i poszukiwania Jego przewodnictwa. W takich chwilach ważne jest, abyśmy zamiast rozpaczać, starali się zrozumieć, czego Bóg próbuje nas nauczyć. Modlitwa jest jednym z potężnych sprzymierzeńców w tym procesie rozeznawania. Czy kiedykolwiek obudziłeś się z uczuciem wdzięczności, jakbyś był po prostu wdzięczny za to, że żyjesz? To uczucie uznania i wdzięczności jest wyraźnym znakiem, że Bóg dotyka twojego serca i przypomina ci o znaczeniu życia w duchu wdzięczności, niezależnie od okoliczności. Ojciec Pio zawsze mówił o znaczeniu wdzięczności w swoim życiu duchowym. Dla niego dziękowanie Bogu nie było tylko okazjonalnym aktem, ale stałym stanem serca.
Wierzył, że nawet w trudnościach powinniśmy szukać powodów do wdzięczności, ponieważ nawet w uciskach Bóg daje nam cenne dary, takie jak wzmocnienie naszej wiary, cierpliwości i wytrwałości. Biblia uczy nas, abyśmy dziękowali Bogu we wszystkim. 1 Tesaloniczan 5:18. Nie tylko w chwilach radości i sukcesu, ale także w zmaganiach. Wdzięczność otwiera nasze oczy na teraźniejszość. Pomaga nam dostrzec Bożą rękę w każdym szczególe naszego życia i przygotowuje nas na przyjęcie większej ilości błogosławieństw. Kiedy budzimy się z uczuciem wdzięczności, to tak jakby Bóg przypominał nam, byśmy nie brali życia za pewnik, ale uznawali, że jest On obecny w każdym oddechu, w każdym świcie. Jeśli po przebudzeniu odczuwasz spontaniczną wdzięczność, poświęć chwilę na zastanowienie się nad błogosławieństwami w swoim życiu. Podziękuj Bogu za zdrowie, za rodzinę, za możliwości, które Ci daje, a nawet za trudności, które czynią Cię silniejszym. To idealny moment, aby rozpocząć dzień z sercem pełnym miłości i wdzięczności. Czy kiedykolwiek obudziłeś się z dziwnym uczuciem, jakby coś ważnego miało się wydarzyć? Ojciec Pio zwykł opowiadać, jak często odczuwał te przeczucia, które mówiły mu, kiedy powinien gorliwiej modlić się za kogoś lub kiedy ma się wydarzyć coś ważnego. Wierzył, że Bóg używa tego rodzaju komunikacji, aby nas prowadzić, zwłaszcza w czasach, gdy nasz ludzki umysł nie jest w stanie w pełni zrozumieć sytuacji. W Biblii widzimy wyraźne przykłady tego, jak Bóg wysyła nam znaki i prezentacje. W Dziejach Apostolskich 16, 6 i 7 apostoł Paweł mówi o tym, że Duch Święty powstrzymywał go przed udaniem się do pewnych miejsc, co było bezpośrednią interwencją Boga, który prowadził go w jego misji. Uczucie pilności lub niepokoju może być Duchem Świętym działającym w naszych sercach, pobudzającym nas do działania zgodnie z wolą Bożą, często w cichy, ale potężny sposób. Jak reagować na te znaki i nie ignorować ich? Ojciec Pio nauczał, że kiedy czujemy, że Bóg coś nam komunikuje, pierwszym krokiem jest zaufanie. Zaufanie, że On w swojej nieskończonej mądrości prowadzi nas w każdej chwili. Ojciec Pio zawsze powtarzał: nie bój się podążać za tym, co Bóg wkłada w twoje serce, nawet jeśli ścieżki wydają się niepewne.
Czasami Bóg wzywa nas do działania w sytuacjach, których w pełni nie rozumiemy, ale naszą odpowiedzią zawsze musi być zaufanie i podążanie za Jego wolą. Kiedy czujemy wezwanie, takie jak przeczucie lub boski znak, praktyczną odpowiedzią jest poświęcenie czasu na modlitwę, rachunek sumienia i słuchanie. W ciszy Bóg objawia kolejne kroki. Kiedy budzisz się z tym uczuciem pilności, natychmiast zacznij się modlić, nie tylko prosząc o rozeznanie, ale także ofiarowując swoje życie, aby wola Boża mogła się w tobie urzeczywistnić. Ponadto Ojciec Pio uczy nas, jak ważne jest działanie. Wiara to nie tylko wierzenie, ale także działanie zgodnie z tym, jak Bóg nas prowadzi. Jeśli czujesz, że Bóg cię o coś prosi, nie ignoruj tego znaku. Jeśli na przykład to uczucie mówi ci, że powinieneś komuś pomóc, dokonać zmiany w swoim życiu lub działać w określony sposób, nie wahaj się za nim podążać. Często Boże znaki są jasne, ale nasze wahanie może sprawić, że je zignorujemy. Rady Ojciec Pio dotyczące działania z wiarą w obliczu takich doświadczeń. Pierwszą radą Ojciec Pio była zawsze żarliwa modlitwa. Wierzył, że modlitwa, zwłaszcza ta płynąca z serca, jest głównym kanałem, przez który Bóg komunikuje się z nami. Kiedy budzisz się z poczuciem pilności, najlepszym sposobem działania jest natychmiastowe zwrócenie się ku modlitwie. Jeśli czujesz, że coś ci się objawia lub że Bóg do ciebie przemawia, nie pozwól, by ogarnął cię niepokój lub zwątpienie. Zamiast tego udaj się w spokojne miejsce i poszukaj pokoju w Bogu. Porozmawiaj z Nim, wyraź swoje uczucia i zapytaj na Panie, czego ode mnie chcesz? Co powinienem teraz zrobić? Ojciec Pio uczy nas również działania z ufnością. Kiedy pojawiają się wątpliwości lub strach, zachęca nas, abyśmy się nie wahali. Pamiętajmy, że Bóg nigdy nie prosi nas o zrobienie czegoś, czego nie możemy spełnić dzięki Jego łasce. Jeśli poczucie pilności skłania cię do podjęcia działania, czy to dużego, czy małego, zrób to z ufnością. Nie pozwól, by niepewność sparaliżowała twoje kroki. Pamiętaj, że wiara jest pełnym zaufaniem w Bożą moc, nawet jeśli nie widzimy wszystkich szczegółów drogi przed nami. Ojciec Pio ze swoją głęboką mądrością i życiem modlitwy uczy nas, że podążając za tymi znakami z wiarą, zbliżamy się do Boga i wypełniamy Jego wolę. Kiedy budzisz się z niewytłumaczalnym poczuciem pilności lub niepokoju, nie ignoruj tego. To, co Bóg chce ci przekazać, może być kluczem do głębokiej przemiany w twoim życiu.
Czy kiedykolwiek tego doświadczyłeś? Nagle, w środku nocy, otwierasz oczy. W pokoju jest cicho, ale coś wewnątrz ciebie wydaje się niespokojne. Patrzysz na zegar i jest 3:00 nad ranem. Bez wyjaśnienia, bez widocznego powodu. I wtedy pojawia się pytanie, dlaczego tak się dzieje? Dla wielu ten moment budzi mieszankę wrażeń. Niektórzy czują spokój, jakby zostali powołani do czegoś większego. Inni jednak doświadczają strachu i udręki, nie rozumiejąc przyczyny tego nieoczekiwanego przebudzenia. A gdybym ci powiedział, że według Ojciec Pio ta pora dnia ma głębokie znaczenie? Nic nie dzieje się przypadkiem. Bóg przemawia na wiele sposobów, a przebudzenie o tej porze może być dla ciebie szczególnym wezwaniem. W duchowości chrześcijańskiej godzina 3 rano reprezentuje święty czas, pełen tajemnic i znaczeń, których wielu nie jest świadomych. Dzisiaj zagłębimy się w nauki Ojciec Pio i odkryjemy, co ten czas może oznaczać dla twojego życia duchowego, jak interpretować to przebudzenie i, co najważniejsze, jak zamienić ten moment w błogosławieństwo. Znaczenie godziny 3 rano. Od czasów starożytnych noc była podzielona na duchowe czuwania. Dla pierwszych chrześcijan pewne okresy nocy były poświęcone modlitwie i spotkaniu z Bogiem. Wśród tych czuwań jest jedno, które się wyróżnia, trzecie czuwanie, między 3 a 4 rano. Czas ten ma dwa przeciwstawne, ale równie głębokie znaczenia. Z jednej strony wiele tradycji duchowych uważa trzeci rano za godzinę ciemności, czas, w którym siły zła próbują się zamanifestować. Opiera się to na przekonaniu, że Jezus został przekazany rzymskim żołnierzom o świcie i że szatan stara się naśladować i odwracać święte symbole. Z drugiej strony, co ważniejsze dla nas, trzecia nad ranem jest również godziną miłosierdzia, czasem Bożej łaski. Jest to czas, w którym Jezus oddał ducha na krzyżu, dopełniając odkupienia ludzkości. Faustyna Kowalska, która była odpowiedzialna za nabożeństwo do miłosierdzia Bożego, otrzymała objawienia od Chrystusa wskazujące, że jest to idealny czas na odmawianie różańca do miłosierdzia, ponieważ łaska Boża wylewa się na świat. Ojciec Pio rozumiał znaczenie tego czasu i zalecał swoim duchowym dzieciom wykorzystywanie wczesnych godzin porannych na modlitwę. Dla niego budzenie się o tej porze nie było przypadkiem, ale zaproszeniem od Boga do głębszej modlitwy. Jeśli więc budzisz się o 3:00 nad ranem, nie postrzegaj tego tylko jako zbieg okoliczności.
Może to być boskie wezwanie do zbliżenia się do Boga i szukania Jego miłosierdzia. Ale skąd wiesz, czy jest to znak od Boga, czy tylko zbieg okoliczności? Jeśli Bóg pozwala ci obudzić się o 3:00 nad ranem, może to być specjalne wezwanie. Ale jak to rozpoznać? Wiele osób zgłasza, że kiedy budzą się o tej porze, czują spokój i pocieszenie, tak jakby u ich boku znajdowała się kochająca obecność. Inni odczuwają nagłą potrzebę modlitwy, nawet jeśli nie rozumieją dlaczego. Te znaki mogą wskazywać, że Bóg próbuje do ciebie przemówić, wzywając cię do chwili intymności i refleksji. Ojciec Pio nauczał, że Bóg objawia się w subtelny sposób. Mówił, że nocna modlitwa jest przywilejem, ponieważ w tym czasie dusza jest najbardziej otwarta na Boga. Cisza wczesnego poranka pozwala nam lepiej usłyszeć Boży głos, z dala od rozpraszaczy codziennego życia. Istnieje wiele świadectw wiernych, którzy po przyjęciu tego wezwania zauważyli przemiany w swoim życiu. Niektórzy zaczęli modlić się częściej i zdali sobie sprawę, że ich zmartwienia zmalały. Inni donoszą, że budząc się o 3:00 nad ranem i oddając się modlitwie, otrzymali odpowiedzi, których szukali przez długi czas. Chociaż wiele osób budzi się o 3:00 nad ranem, czując spokój i duchową więź, inni doświadczają strachu, udręki lub poczucia ucisku. To rodzi ważne pytanie, czy to przebudzenie może być duchowym atakiem? Ojciec Pio wiedział, że życie duchowe wiąże się z walką. Sam stawiał czoła bezpośrednim atakom diabła we wczesnych godzinach porannych. W swoich relacjach opisywał, jak odczuwał złe obecności próbujące mu przeszkodzić i odciągnąć go od modlitwy. Dla niego był to dowód na to, że im bardziej zbliżamy się do Boga, tym bardziej wróg próbuje sprowadzić nas na manowce. Jeśli kiedykolwiek obudziłeś się o 3:00 nad ranem z uczuciem udręki, powracającymi koszmarami lub nawet paraliżem sennym, może to być znak, że musisz wzmocnić swoje życie duchowe. Wróg boi się tych, którzy się modlą i często próbuje im przeszkodzić w czasie, gdy są najbardziej bezbronni. Co więc powinieneś zrobić, jeśli tak się stanie? Oto kilka cennych wskazówek. Módl się natychmiast. Odmów Ojciec Nasz, Zdrowaś Mario lub Różaniec Miłosierdzia.
Modlitwa rozprasza wszelkie negatywne wpływy. Poproś o boską ochronę. Wezwij imię Jezusa i poproś o wstawiennictwo Ojciec Pio i świętego Michała Archanioła. Unikaj myśli o strachu. Pamiętaj, że Bóg jest większy niż jakakolwiek negatywna siła. Zaufaj Jego ochronie. Jeśli to przebudzenie jest spowodowane złą duchową obecnością, modlitwa i wiara będą Twoją największą bronią. Jeśli jednak nie ma strachu, ale raczej wezwanie do modlitwy, to prawdopodobnie Bóg budzi cię do czegoś większego. Co robisz, gdy budzisz się o 3:00 nad ranem? Jeśli budzisz się o 3:00 nad ranem i czujesz, że ma to duchowe znaczenie, co powinieneś zrobić w tym momencie? Ojciec Pio uczy nas, że w życiu chrześcijanina nic nie dzieje się przypadkiem. Jeśli Bóg pozwala ci się obudzić, być może wzywa cię do czegoś wyjątkowego. Zamiast się bać lub ignorować, to przebudzenie, potraktuj je jako szansę. Oto kilka sposobów na przekształcenie tego momentu w błogosławieństwo. Módl się z otwartym sercem. Nie musi to być długa lub skomplikowana modlitwa. Proste „Panie, jestem tutaj” otwiera drzwi do boskiej łaski. Możesz odmawiać różaniec do miłosierdzia, który jest szczególnie polecany na tę porę dnia, ponieważ Jezus objawił świętego Faustynie, że o 3:00 nad ranem Jego miłosierdzie wylewa się na świat. Podziękuj Bogu, zamiast skupiać się na przyczynie przebudzenia, zwróć się do Boga z wdzięcznością. Dziękuj za życie, za ochronę i za wszystko, co On dla ciebie uczynił. Ojciec Pio zawsze podkreślał moc wdzięczności w modlitwie. Zaoferuj wstawiennictwo za kogoś. Być może Bóg wzywa cię do modlitwy za konkretną osobę. Pomyśl o kimś, kto przeżywa trudności i wstaw się za nim. Wielu świętych twierdzi, że nocna modlitwa ma szczególną moc przed Bogiem. Przeczytaj fragment Biblii lub książki duchowej. Słowo Boże może przynieść pocieszenie i wskazać kierunek. Wybierz psalm lub fragment, który przemawia do twojego serca. Bądź cicho i słuchaj. Bóg nie zawsze mówi w sposób słyszalny, ale umieszcza inspirację w sercu. Zamknij oczy i pozostań w ciszy przez kilka minut, pozwalając, by ogarnęła cię Jego obecność. Jeśli zaczniesz praktykować te postawy, zdasz sobie sprawę, że budzenie się o 3:00 nad ranem może stać się świętym momentem w twoim życiu, przynosząc pokój i bliskość Boga. Ale czy istnieje konkretny powód, dla którego Bóg decyduje się obudzić nas o tej porze? Co jest szczególnego w tej porze dnia? Zakończenie. Ostatnie przesłanie Ojciec Pio.
Jeśli budzisz się o 3:00 nad ranem, nie ignoruj tego wezwania. To może być Bóg, który próbuje do ciebie przemówić, zapraszając cię na chwilę modlitwy i duchowej bliskości. Nic w życiu nie dzieje się przypadkiem. A jeśli to przebudzenie stało się częste, być może nadszedł czas, aby zapytać: Panie, co chcesz mi powiedzieć? Ojciec Pio zawsze nauczał, że modlitwa jest odpowiedzią na wszystkie troski duszy. Mawiał: mów do Boga, kiedy dotyka twojego serca, ponieważ On zawsze mówi we właściwym czasie. Jeśli On postanowił obudzić cię w tym czasie, przyjmij tę okazję z wiarą. Przekształć tę chwilę w święte spotkanie, moment słuchania, wdzięczności i poddania się. A może zacząć już dziś. Następnym razem, gdy obudzisz się o 3:00 nad ranem, zamiast bać się lub ignorować to, módl się. Pozwól Bogu pokazać ci cel tego przebudzenia. A jeśli to przesłanie poruszyło twoje serce, podziel się tym filmem z kimś, kto również potrzebuje go usłyszeć. Być może jest to znak, na który czekali.